Fajnie by było, gdyby dało się takie radio zasilić z powerbanka. Czy się da? Zobaczmy na baterię. Bateria ma napięcie 7,4 V. Tutaj jest to napisane. I jest to bateria litowo-jonowa 7,4 V. Od razu uprzedzam, żebyście bardzo uważali z jakimikolwiek eksperymentami z baterią. Baterie litowo-jonowe są bardzo wrażliwe na zwarcia, przegrzania i urazy mechaniczne. W każdym z tych przypadków mogą się zapalić, wybuchnąć, no generalnie możemy spowodować pożar lub sobie zrobić krzywdę, dlatego bardzo uważajcie. Ja baterii na razie nie będę używał, tylko spróbuję zasilić ten radiotelefon z powerbanka. Mam powerbank o pojemności 10 amperogodzin i tu nie będzie widać prawdopodobnie, ale on ma wydajność, ma dwa gniazda wyjściowe i na nich ma napięcie 5,1 V i prąd maksymalny 2,6 A. Nie możemy tego powerbanka przeciążyć, zatem musimy sprawdzić, ile radio pobiera podczas nadawania, bo podczas odbierania na pewno pobiera bardzo mały prąd. Zatem ustawiłem sobie na zasilaczu napięcie 7,4 V. Podłączam zaciski tutaj. Ten przycisk połączony z masą, z tym metalową obudową to jest minus, ten odizolowany to jest plus. Jak będziecie robić eksperymenty, to też uważajcie, żeby sobie tutaj zwarcia nie zrobić. Akurat mój zasilacz ma zabezpieczenie przeciwzwarciowe, więc się nie obawiam, ale trzeba uważać. No i teraz spróbujmy je włączyć. Na odbiorze z włączonym squelchem pobiera od 60 do 100 mAh. O, teraz jest 60-20. Dobra, spróbujmy otworzyć przemiennik, może mi się to udać i zobaczymy, jaki będzie pobór przy nadawaniu i przy odbiorze. Przy nadawaniu 1,5 ampera, przy odbiorze to jest prawie maksymalna głośność, to było 150 mA. Czyli 1,5 ampera przy wydajności powerbanka 2,6 ampera to będzie chyba ok. Tylko teraz, czy radio nam będzie działało przy napięciu 5 V? Sprawdźmy. Włączę jeszcze raz i zjadę troszkę z napięciem, zobaczymy, czy uda się To już nie będę eksperymentował na przemienniku, tylko na wolnej częstotliwości jakiejś. Dobra. I teraz zjadę z napięciem. Zobaczymy, do jakiego napięcia się da zjechać, żeby radio działało. 5,1. Jest 5,1. Już miga nam tutaj wskaźnik baterii, więc podejrzewam, że przy nadawaniu może być problem. 5,0, 4,9, 4,8, 4,7. O, tu już nam znika. Przy 4,7 nam znika. Także ja ustawię sobie 5,1, czyli tyle, ile ma powerbank. I zobaczymy, czy w ogóle nadawanie nam się uda. Niestety. Nie działa. Wciskam nośną i nic się nie dzieje. Podejrzewam, że napięcie jest za niskie. Zobaczymy na 6 V. O, na 6 V już działa. Dobra, zatem musimy zrobić coś, żeby to napięcie podnieść. Do podniesienia napięcia użyję takiej oto przetwornicy. Jest to przetwornica Step Up, czyli podnosząca napięcie o wydajności około 3 A, czyli dla naszych potrzeb wystarczy. Jest to proste urządzenie. Tutaj mamy podpisane wejście in plus, in minus, out plus, out minus i tutaj jest potencjometr do regulacji napięcia wyjściowego. Żeby podłączyć to do powerbanku, użyję jakiegoś starego kabla USB i najpierw sprawdzę na tym powerbanku po ucięciu tej końcówki, sprawdzę, na których przewodach będzie napięcie 5 V. Jeśli będziecie to robić i będziecie obcinać ten kabel, to nie róbcie tego przy podłączonym kablu do powerbanka, bo spalicie powerbank albo dom. Także nie polecam, ponieważ nie mam cążek pod ręką, utnę to nożyczkami, ale to jest cienki kabel, także nie ma problemu. Przy odizolowywaniu tych przewodów też uważajcie, jeśli będziecie to robić, żeby nie porobić zwarć. Stawiam na to, że czerwony to jest plus, a zielony minus, ale sprawdźmy to. Nie wiem, czy woltomierz coś pokaże, dlatego że ten powerbank sam wykrywa obciążenie i wtedy się włącza po prostu.
No nic tu nie mamy. Także ja podłączę do niego może jakiś telefon, żeby się ładował i wtedy on mi poda napięcie na wyjściu. Ten powerbank nie ma włącznika. On działa tak, że dopiero jak się podłączy do niego jakieś urządzenie, to on się sam włącza. I dlatego ja podłączę telefon, żeby on mi podał napięcie na wyjściu. O, włączył się. Teraz telefon się ładuje na jednym wyjściu. Oba wyjścia mają wydajność 2,6 A, więc nie powinno być problemu. Sprawdźmy teraz napięcie. Czy dobrze trafiłem z kolorami przewodów? Najpierw. A, nie widzicie? Nie, tu jest 2,3, 2,4 V. Odizolowałem już wszystkie cztery przewody. Zobaczymy, na którym będzie 5 V. Jest, 5 V mamy między czerwonym i czarnym. Odwrotnie są podłączone końcówki, zatem czarny to minus, czerwony to plus. I mamy już 5,1 V. Teraz oczywiście to odłączę od powerbanka i dolutuję końcówkę czarną i białą, czarną i czerwoną do wejścia do tej przetwornicy. Wejście, czyli in. Oczywiście się pomyliłem z kolorami przewodów, przylutowałem zielony, czarny skróciłem, także musiałem to zrobić jeszcze raz. Dobra. Plus do in plus, minus do in minus. Zobaczmy teraz, czy przetwornica nam daje napięcie, bo jak widać powerbank działa, daje napięcie na telefon i będzie nam też dawał na przetwornicę. 26 V, to jest chyba maksymalne napięcie tej przetwornicy. Zaraz śrubokręcikiem wyreguluję je na 7,4 V. Tą śrubeczką w przetwornicy regulujemy napięcie. To jest potencjometr wieloobrotowy, więc on jest precyzyjny w drugą stronę.
Weźmy 7,35. Dobrze. Mamy teraz na wyjściu 7,35. Ja dolutuję jeszcze tutaj na wyjściu dwa przewody, które podłączę tutaj pod te śrubki, przykręcę, żeby nie było jakichś zwarć. Już polutowałem to. Czerwony przewód z przetwornicy, z plusa przetwornicy idzie pod tą śrubkę. Odkręciłem na chwilę blaszkę, która tu była, żeby mi nie przeszkadzała i nie zrobiła zwarcia do masy. No a minus tutaj do minusa przetwornicy, wyjścia przetwornicy. Jeśli będziecie robić takie eksperymenty, pamiętajcie o biegunowości, żeby nie pomylić plusa z minusem, żeby nie porobić zwarć, bo można uszkodzić radio, przetwornicę, a także powerbank, no co jest najbardziej niebezpieczne. Działa. Zobaczmy, czy działa nadawanie. Nie działa. Spróbujmy zmniejszyć moc w radiu. Wtedy pobór napięcia, pobór prądu spada dość znacznie przy nadawaniu. I czy w takim przypadku się da? Tutaj już nam działa nadawanie. Dobrze. Zobaczymy, czy uda się otworzyć przemiennik. Podłączyłem moją radiorę i zmniejszę moc na małą. Zobaczymy, czy uda się przemiennik otworzyć na Świętym Krzyżu. Odległość ode mnie 40 km około. Działa. Przepraszam. To jest przemiennik w Kielcach. Przemiennik w Kielcach. Odległość ode mnie, nie wiem, z 12 km. Przemiennik na Świętym Krzyżu to jest ten u góry. I on zdaje się ostatnio nie działał, były tam jakieś problemy. Mam tu jeszcze przemiennik dwumetrowy na Świętym Krzyżu. Zobaczymy, czy ten się uda otworzyć na małej mocy. Dobra. Dwumetrowy na Świętym Krzyżu.
Działa. Odległość 40 km. Moc na minimum w tym radiu to jest chyba, nie wiem, 1 W? Nie wiem, nie pamiętam. Ale jak widać, bez problemu można przemiennik otworzyć. Myślę, że w ten sam sposób można zasilić ładowarkę do akumulatorów. Oto ładowarka od tego Baofenga. Ona tutaj według tego, co tu jest napisane, na wyjściu daje 8,4 V i 500 mA. Z takim napięciem i natężeniem ładuje akumulator, a na wejściu potrzebuje napięcia stałego 10 V. Ja sobie zrobiłem tutaj taką przejściówkę, która pasuje do tego wejścia i oczywiście sprawdzimy, czy działa. Podłączam przetwornicę do powerbanka i dioda zaczyna mrugać. Napięcie tutaj miałem ustawione na 7,4 V. Zatem muszę sobie napięcie zwiększyć na 10 V, bo takie napięcie daje zasilacz od tej ładowarki. Jest 10 V. Ten powerbank po jakimś czasie bez obciążenia się wyłącza, więc muszę go włączyć jeszcze raz. Działa. Ładuje się. Powerbank się nie wyłącza. Tutaj mrugają 4 diody, które oznaczają, że jest pełny. I ładuje się. Zatem wniosek jest taki. Problemem okazało się nadawanie na wysokiej mocy. Coś tutaj nie działa. Podejrzewam, że te przewody prowadzące z powerbanku do przetwornicy są za cienkie i jest spadek napięcia na nich zbyt duży, albo przetwornica nie wyrabia, albo powerbank. Nie wiem, jeśli macie pomysł, dlaczego nadawanie na dużej mocy, mimo że tylko 1,5 ampera pobiera, nie działa. Dlaczego to nie działa? No, ale jeśli wybieramy się gdzieś, gdzie wiemy, że może być problem z ładowaniem radia, to myślę, że warto zrobić taką ładowarkę, mieć powerbank duży, dlatego że pojemność tego akumulatora to jest 2800 mAh, więc uwzględniając straty na przetwornicy, taki powerbank 10 Ah powinien wystarczyć na trzykrotne naładowanie akumulatora w radiu od zera do pełna. Zatem jeśli wybieramy się gdzieś w góry, czy w jakieś miejsce, w dłuższą podróż, gdzie wiadomo, że będzie problem z ładowaniem radia, to myślę, że taka przetwornica z dorobioną wtyczką, można tu dorobić normalną wtyczkę na kablu, to wszystko ładnie podłączyć, zamknąć to w jakiejś koszulce termokurczliwej i taka przejściówka wraz z powerbankiem jest rozwiązaniem na awaryjne zasilanie i ładowanie radia. Piszcie, co o tym myślicie. Najbardziej liczę na komentarze na temat tego, dlaczego nie działało nadawanie na większej mocy, dlaczego to wszystko się wyłączało. Moje podejrzenia już Wam powiedziałem, może macie jakieś inne pomysły. To tyle. W jednym z następnych odcinków pokażę, czy da się naładować radio z baterii słonecznej, którą pokazywałem w jednym z live'ów. Jednocześnie zapraszam na live'y, które są przynajmniej raz w tygodniu u mnie na kanale. Te, które się odbyły, są do obejrzenia. A zapraszam też na fanpage na Facebooku mój, Sierra Echo. Link macie pod filmem i tu u góry, czy po tej stronie. I na tym fanpage'u będę też ogłaszał terminy kolejnych live'ów. No i może tam będę wrzucał jakieś posty, których nie będzie w filmach. Także możecie polubiać, jeśli używacie Facebooka. Jest też grupa Radioaktywni, też link macie pod spodem i na górze ekranu. Zapraszam. No i zapraszam na kolejne filmy. Piszcie też w komentarzach, co chcielibyście jeszcze obejrzeć. Do widzenia. Cześć.